Cześć, witajcie, jestem Davczo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i ogólnie, jak widzicie, znajdujemy się znowu w karierze. Postanowiłem, że jeszcze poprowadzimy sobie dodatkowo poza Interem właśnie Real, a jeżeli jesteście nowi na kanale, jeszcze nie zostawiliście suba, to zachęcam was do tego, możecie tutaj znaleźć dużo filmów z FIFA siedemnaście. No i cóż, myślę, że możemy już zaczynać. Ogólnie właśnie w ankiecie, tak jak wiecie, wygrał Inter, natomiast Real miał także dużo głosów i postanowiłem właśnie wyjść naprzeciw wam, że będę prowadził obydwie kariery. Mam nadzieję, że to docenicie łapkami w górę. Możecie także oczywiście napisać, napisać w komentarzu, kogo kupić, bo tutaj co do Realu, no za bardzo niestety pomysłów nie mam. Jak wiadomo, Real ma wspaniały skład, no i tutaj jakiekolwiek wzmocnienia dość ciężko, no bo pozycje, że tak powiem, na każdej pozycji mamy świetnych zawodników. Dlatego tutaj całkowicie oddaję wam pole popisu, piszcie kogo kupić, no ja się dostosuję właśnie do waszych propozycji, no kogo tutaj kupimy. Ogólnie co do samej kariery, tutaj głównie będę symulował, nie będziemy grać tych zwykłych takich spotkań, ponieważ no jak wiadomo, mm, no nudne by to było, tak Realem ciągle wygrywać, tak więc takie słabsze spotkania będziemy sobie symulować, natomiast skupimy się na Lidze Mistrzów, a także na meczach takich na szczycie z Sevillą, Atletico czy też Barceloną. Tutaj mamy cele, no i sprzedaż koszulek dwieście milionów mamy zarobić na koszulkach, myślę, że to jest do spełnienia. Tutaj coś tam w lidze, że mamy oczywiście pewnie zostać mistrzem, do tego w Lidze Mistrzów także mamy zapewne odnieść zwycięstwo. Co do budżetu mamy sto milionów tutaj prawie, więc jak widzicie, no na spokojnie możemy kupić kogoś dobrego, a kogo to już zależy tylko i wyłącznie od was, tak więc ja czekam na wasze komentarze właśnie kogo kupić do klubu. Skład myślę mamy kompletny, no ale jakieś wzmocnienia oczywiście by się przydały, nie wiem, może napastnik jakiś, czy też mm, ktoś na środek obrony, albo S P jakiś, no nie wiem, to już zależy tylko i wyłącznie od was, ja czekam na wasze propozycje. W sumie tak myślę, prawy skrzydłowy mógłby jakiś przyjść do nas lub lewy, bo w zasadzie takich zmienników nie mamy za świetnych. Jak wiadomo, Hesse odszedł, więc możecie tutaj skrzydłowych jakiś proponować. No ale to już zostawiam wam, wy zadecydujecie, wy będziecie głównie prowadzić to, ja będę, że tak powiem, tylko wykonawcą. Tak więc na dziś to będzie tyle, taki szybki odcinek z tego, mam nadzieję, że docenicie to łapkami, a tymczasem do usłyszenia, no i cześć.